Czy ściski są jedynym rozwiązaniem na przesuwające się śliskie elementy na naszym stole roboczym? Otóż nie. Z pomocą przychodzą tak zwane podkładki antypoślizgowe, tak zwane ciasteczka, które dodatkowo w tym przypadku posiadają również ukrytą funkcję, tak zwaną piramidkę. Po przekręceniu naszej podstawy wyłania nam się taki mały stożek. Jak widzicie, ścisk stolarski okazuje się, że jest pomocny, ale jednocześnie jest też przeszkodą podczas wykonywania tego typu zadania. Sprawdźmy teraz nasze wspomniane ciasteczka, jak one pomogą w naszym zadaniu. Zwróćcie uwagę, że nie przesuwają się po naszym stole, ponieważ posiadają podkładki takie antypoślizgowe. Jest tutaj taka guma, pianka. Tak więc teraz założymy nasz element. Zobaczyliście przed chwilą, jaka jest różnica między ściskiem a tak zwanym ciasteczkiem, czyli podkładką antypoślizgową. Dzięki podkładce antypoślizgowej przy pomocy frezarki krawędziowej możemy swobodnie poruszać się wokół naszego elementu obrabianego, nic nam nie stoi na przeszkodzie. Chociażby tak zwana nawet bardzo pomocna nóżka, która jednocześnie okazuje się przeszkodą podczas wykonywania naszego projektu.